Dziś jest czternastego kwietnia. Podobno jutro już nie będzie takiego ładnego słońca jak dzisiaj, także korzystam z tego. Jestem po pracy przy obwodnicy południowej, koryto ulgi dla strumienia Malczewskiego. Widocznie, znaczy nadal się utrzymuje wysoki poziom wód w obu strumieniach, to znaczy i w Godówce, i w strumieniu Malczewskim. No bo one tu niedaleko się łączą. Przed obwodnicą południową, to jest nasza wewnętrzna obwodnica południowa, bo powstanie jeszcze południca miasta Radomia w ciągu drogi ekspresowej S dwanaście. No ale to przyszłość. Mam nadzieję, że będzie blisko Radomia, chociaż tam walki trwają o to, żeby nie było blisko. No ale to jest w interesie grupy ludzi. Natomiast interes miasta jest taki jednocześnie, żeby ta obwodnica spełniała funkcję obsługi miasta. Wobec tego dobrze by było, że jednak byłaby bliższa. Zresztą gdziekolwiek by nie przebiegała, to będą e, protesty. To już tak, tak to po prostu jest. Tutaj główny strumień, e, nurt strumienia. Pierwszy z oczek. Ja przyjechałem po południu specjalnie po to, żeby zobaczyć, posłuchać, bo dzisiaj w Małęczynie na stanowiskach, które sprawdzałem, jest po prostu masę, masę ptaków, a tutaj masę, masę płazów, ptaków też, a tutaj masę śmieci. To jest ten e, chyba najcenniejszy z tych dwóch oczek. Ten mniejszy ma troszkę większą strefę, mm, taką zabraną przez szuwar, zajętą przez szuwar. E, no jest dosyć ciekawy. Tu kiedyś mieliśmy zarówno ropuchy paskówki, jak mieliśmy też dwa tysiące piętnasty czternasty, tuż po oddaniu, kiedy ten zbiornik jeszcze nie był zarybiony. O, kokoszka wodna, słyszeliście? Tam gdzieś jest kokoszka wodna. W zeszłym roku pokazywałem kokoszki wodne. Natomiast ja przyszedłem tutaj posłuchać, czy czasem grzybiuszki się nie odzywają. Będzie trudno. Może jednak w nocy tu trzeba będzie przyjechać, bo ruch mniejszy wtedy jest na obwodnicy. Na pewno odzywają się ropuchy szare i słychać je. A, jest ropucha szara, proszę. Popatrzcie. E, to wygląda na wkurzonego samca. Może dlatego, że nie ma partnerki. Tam dalej jakaś płoć albo wzdręga. Nie wiem. Czy ona płynie jeszcze? To nie wiem.
Czy ją coś podnosi? Po prostu jakiś padlinożerca. Albo po prostu jest w stanie krytycznym. Gdzie ona jest? A tutaj. Dobrze. No i tutaj mamy ropuchę. Też skanuję tę przestrzeń, nie widzę jej. O, tutaj jest. Patrzcie. Także mamy ropuchy szare. Brak na razie jest. O, tych ropuch szarych. Proszę. Jedna samica, czterech samców. Uciekła. Uciekli. Czy pięć samców było? No i tutaj napuszany samiec chyba zdenerwował się. Nie udało mu się. Okazja dosłownie go minęła obok. Odzywają się. Tu gdzieś odzywa się samiec. Tu oczywiście można było wziąć to z sobą. No bo przecież przynieśliśmy, no teraz jest lżejsze o te pół kilograma. No ale można lepiej zostawić. Może służby miejskie posprzątają. Idziemy tam dalej. No dzisiaj jest dzień nie świstaka, ale ropuchy. I one ruszyły nagle. Zazwyczaj ruszają w, na przełomie, w Radomiu przynajmniej, na przełomie marca i kwietnia. Tak jak no, taką małą lukę wykorzystują między przejściem żab moczarowych a żab, znaczy żab trawnych, a moczarowych. Takie są moje doświadczenia przez te ostatnie trzydzieści lat, jakie obserwuję płazy tutaj w okolicach Radomia. No ale druga taka nietypowa wiosna, kiedy to następuje dużo później, bo w zeszłym roku może było ciepło, była ciepła wiosna, to żab, żaby dosyć późno wyszły, w tym roku też. A były takie czasy, kiedy pamiętam, że jeszcze był lód i po lodzie żaby trawne. I to był koniec, koniec lutego. Słonko przygrzewało i żaby trawne biegły do, na przykład na Kumaczym Stawie w obszarze krajobrazu chronionego Dolina Kosówki. Też tak było. Przed nami piecuszek śpiewa, zadowolony z siebie.
Mm. Nie wiem, czy jest to włączone już do Parku Południe, ale mówię, przydałby się tutaj konkurs mm, architektoniczny, znaczy tak, architektoniczny, architekci krajobrazu. No, przydaliby się architekci. No i należałoby to ogłosić i spróbować to zagospodarować. Tylko oczywiście trzeba będzie troszkę mieć nad tym kontrolę, tak żeby to było zagospodarowane z głową, żeby nam nie posadzono tu pod rząd drzew. No tak jak tam wzdłuż ulicy posadzono rząd, nie wiem po co i na co. Nawet chyba za bardzo nie zastanawiano się nad gatunkami, które są potrzebne. Tam oczywiście izolacja jest potrzebna. Ropuchy szaleją. Tam mamy kolejną ropuchę. Ale na razie tylko i wyłącznie ropuchy, nic nie słychać innego poza ropuchami szarymi. Dobrze i tyle. A teraz pojedziemy na górkę saneczkową. Może na górce saneczkowej przynajmniej to, na co czekałem, czyli ropuchy szare, żaby zielone, no i przede wszystkim grzebiuszki, o ile przetrwały czas renowacji zbiornika i dotrzymały do tych czasów. A może trafi się jeszcze jakaś ostatnia trawna, ostatnia moczarowa, które nieco spóźnione dotarły tam. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast tutaj już wiem, że grzebiuszek nie ma w tym roku. O, przepraszam. Nie, nie ma, bo to, bo to ropucha. No i tyle. Dwie ropuszki tutaj. No to będziemy kończyć.